Cześć, mam na imię Daniel i dziękuję Ci bardzo, że wpadłeś na ten kanał.
Eee, ja bym poleciał w dół.
Dzisiaj mam dla Was clutch, jakiego nie było od dawien dawna. Gameplay X M cztery, dobra broń na średni dystans, ale to, co na końcu się stało, kiedy nie miałem kewów, mój teammate nie żyje, nie ma jak wykupić, mam siano, nie mam gdzie, nie, nie mam gdzie wydać tego siana. To, co zrobiłem, niezłe I Q dwieście, odrobinka strze-, szczęścia i cierpliwości. Sami zobaczcie, mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie tą łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeżeli chcecie tu wpaść częściej z dzwoneczkiem. Oczywiście też zapraszam na live streamy.
Dobra, balon i lecimy, będzie jedna grupa.
Dwa razy, trzy razy w tygodniu robimy tutaj na tym kanale. No i co? Miłego oglądania.
Tu też mamy w sumie siano i zbierać.
No właśnie, chciałem to wziąć, no.
Podnieśli właśnie. Ale jest tam cały czas.
Jadę do ciebie.
Zero ma.
Jadę do ciebie, jestem w, sa w samochodzie. Daj mi chwilę. Plecy mam. M- muszę się bić, na plecach mam.
Dobra, gościu wyszedł z gry. A pierdolę.
Ej, znalazłem grała. Weźmiesz... A nie, nie chcesz grać grałem, nie?
No, mogę grać obojętnie.
To weźmiesz mi X M cztery? Zamienimy się? Ale weź na dopo. Bo ja, ja ci mogę wziąć M P czterdzieści na, to, na ten.
Dobra.
Chcesz?
Mm.
No dobra, jak nie lubisz, to nie.
Dobra. No, obojętnie.
Dobra. To ja ci M P czterdzieści wziąłem. Bo chcę zrobić o tym. Ej, tu masz swoje bronie.
Mm.
Nie żyję. Respili.
Biegnie, biegnie tam.
Plecy, sa samochód.
Leży, Helka leci na mnie.
Wiem. Palę?
Ja, aj!
Nie, nie spal. Tu są. Tu i tu.
Kurwa, to jest awantura.
Weź tego Marka, weź tego Marka, weź tego Marka, szybko. Szybko! Ale został przejazd. Dobra, gościu. Pode mną jest jeden.
Bez kebów live mark.
Czekaj, bo jeszcze tu mam. Powalony jest.
Czekaj, bo ja mam tu wpis do osób na sobie.
O kurwa.
To jest jedyny sklep?
Tam.
Naprawdę? Nie ma innych? Kurwa mać. Dupa, bo mi się zamknie. Ja pierdzielę, co za bezsens.
A tam jest sklep. Daj tam nalot. Ten balon se odpal. Był jaki taktyk.
Coś tu jest.
No biegnie do góry.
Wiem. A, świetnie.
Oj, oj, Gorenko. Tutaj. Właśnie tutaj jest typ. Pod tobą.
Ja to zagram maskę. Gram maskę i Steamę, bo...
Tam typa widzisz chyba, no. Nie.
Nie no, miałeś rację.
Kończę. Tu.
Dasz mi? Taką lampę taką, wiesz, do kuchni, żeby nie zaświecałeś.
Gdzie jest moja ładowarka do P S P? No właśnie.
Kurwa, gościu.
Podnieś pewnie. Ej, wychyl w sumie, bo...
Nie, nie, nie. Nie wiem, gdzie snajper był.
Wiem. Po, po, no na budynku, tutaj na budynku.
Tak. Góry?
Teraz dół. Masz jeden na jeden. Będzie budynkiem trzeba.
Świetnie, ale...
Musiałbyś sobie do przodu gdzieś skoczyć najlepiej chyba. Dusi się już.
Wiem.
Widziałeś?
Gdzie?
Za skrzynką. Nice.
No.
Brawo. Dobra, ja...
Ale klacz.